Mistrzowski duet Karol i Kamil Kubiccy. Chcąc przybliżyć Państwu tę wybitną hodowlę gołębi pocztowych, udaliśmy się do miejscowości Krzywanice. Leży ona pomiędzy miastami Bełchatowem i Radomskiem. Tu z dala od zgiełku miasta został wybudowany piękny dom, a tuż za nim znalazło się miejsce na przestronne gołębniki. Ptakom, jakie tu przebywają, zapewniono wspaniałe warunki lokalowe. Wybudowano tutaj bardzo funkcjonalny gołębnik dla gołębi lotowych, w którym lotowane ptaki czują się wyśmienicie. Bardzo przytulny gołębnik dla gołębi rozpłodowych oraz gołębnik dla młodych ptaków. Wszystkie te gołębniki tworzą niezwykłą całość, która w istotny sposób wpływa na wyniki lotowe osiągane przez ten duet lotowy ojca i syna. Nasi rozmówcy oprócz pracy zawodowej zajmują się również uprawą ziemi. Jednak pomimo tak wielu obowiązków znajdują czas, by zajmować się gołębiami w sposób profesjonalny. Nastały takie czasy, że nie ma miejsca na hodowlę na pół gwizdka. Albo w całości poświęcimy się hodowli i będziemy mieli sukces w lotach, albo zostaniemy tylko pasjonatami i będziemy je hodować tylko dla czystej przyjemności. Karol Kubicki wraz z synem Kamilem wybrali tę pierwszą drogę i od kilku lat ich ptaki latają wyśmienicie. Co roku znajdują się w ścisłej czołówce hodowców w Polsce. Niewątpliwie największym osiągnięciem tych hodowców było wyhodowanie olimpijczyka. trzydziesta trzecia Olimpiada Gołębi Pocztowych, która odbyła się w styczniu dwa tysiące trzynastego roku w Nitrze na Słowacji, zapadnie na zawsze w pamięci naszych hodowców. Ich gołąb o numerze P L zero dziewięć zero trzysta dziewięćdziesiąt siedem szesnaście tysięcy zero siedemdziesiąt jeden zajął drugie miejsce w kategorii D, zdobywając srebrny medal. Ten niewiarygodny sukces sprawił, że nasi hodowcy ze zdwojoną siłą wzięli się do pracy i kolejne lata były pasmem wielkich sukcesów. W sezonie dwa tysiące czternastym nasi rozmówcy zajęli czwarte miejsce w kategorii B oraz piąte miejsce w kategorii G M P w Polsce.